Moim Zagrajmy. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Oraz dobrze, już tutaj widzicie, mamy dużo odblokowanych, ale to dopiero 37 level. Ale dobrze, znajdujemy się na mapie Metro w trybie hardcore, czyli to nie jest to hardcore, czyli widać jeszcze radar. Lecz możemy paść na hita od snajperki. Jestem tak zwanym snajperem. Jak widzicie, tutaj dostałem już tu granatnikami, będą strzelać. Wszystkim, co by tam Pan Bóg wam da. O, już padłem! Dobra, ogarnę się. Ogarnę się. Dobra, więc... Dobra, żeby nie było, że lamię, to moja ulubiona klasa. Oczywiście ruski ten celownik, Kobra, kolimator. Jest bardzo fajny. Tak ogółem gram w Battlefield trójkę i mam premium. Jest to mapa oczywiście dla non-premium. O dobra. 3 na 1. Kurde, padłem. Ale dobra, 4 na 1 jeszcze nie jest tak źle. Jak na razie mam nie można więcej zabić, lecz jest to taka średnia w drużynie. I oczywiście ma najmniej deadów jak zwykle. Ale nieraz to uwierzcie mi. Tak lamię, że to nie jest do uwierzenia, że to ja gram. Jakby inna osoba po prostu siedziała przed kompem.
Która gra 5 minut. Ja to oczywiście jakiś kamper, super mega kamper. I oczywiście teraz zaczyna się seria Spawn. Biegnij prosto, padnij. Spawn, biegnij prosto, padnij. I tak dalej, i tak dalej. Dobrze, więc. Dobra, tu mam ile już się nagrywa, dobrze. Jest 30 klatek na sekundę, 31 klatek na sekundę. I utrzymuje się ta wartość. Ja gram na ustawieniach niskich. Oczywiście, ultra musi być. 30 FPS, więc żadna to różnica, czekajcie. 29, testujmy trochę. Dobra, już. Różnicy praktycznie nie czuć, LED grafika. Się duże pyłki na przykład latają. I mówiłem właśnie o tej serii, czyli prosto, padnij, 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 prosto, padnij. Ja już nie skurwy. Uha. Ale się wnerwiłem. Dziwne. Ale dobrze, skoro się wnerwiłem, to będę. Nie wiem. Ale skorzystajmy z okazji i bądźmy super mega pro elo szpiegiem i kamperem. Ahahaha, będę babcią medyk i będę kradnął punkty wszystkim za to, że będę ich tu skrzeszał. A ja jestem sprytny i wejdę na... Będę strzelał pod jego kroczem bez skojarzeń. Krocze chodzi o mioto. Nie o te takie drugie krocze, które niektórzy też nazywają kroczem, bo to nie jest to krocze. Oczywiście babcia medyk zawsze zła. I to już miło 5 minut na nagrywanie. Tak. Już, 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 czat. Idioci, idioci, zobaczmy twoje skilla. Pam, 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 pam. Łona 2 na 5, idioci. Ty jeszcze masz 3 razy większy level ode mnie i wszystko odblokowane pewnie. I jeszcze gadasz, że są idioci noby. Ważne, że chociaż twoi umieją grać.
Au! Strzelił mi w krocze. Haha, już wiem, jak nazwę ten odcinek. O Boże, to jest fajna nazwa na nagranie odcinka. Oczywiście serii niestety restartuję, dlatego że stara była źle nagrana. Małe, małe klatki, 20 FPS-ów, 20 FPS-ów. Mój komputer odmawia posługi, więc trzeba zmienić na średnie. Bo to automatyczne są złe i tak normalnie by mi gra chodziło na ultra. Taki co tam widzieliście. Lecz niestety Fraps to jest zabójca FPS-ów. Jest tak okrutny. O kurw. Już jakiś pedał mnie znalazł. Lizobot pieprzony. Lizobot pieprzony. On śmierdzi kaloszem właśnie. I am Kampa. Au. Au, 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 granatnik jest zły. Au. Fucking Kampa. Stark Elite 2. Dobrze, więc pójdziemy tu. Rozłożę się w dobrym miejscu. Z bardzo nubską bronią i zobaczycie, kto tu taki naprawdę zły jest. Pedały. Au! Ja jestem nobem, ja jestem nobem. Nobem, nobem. Bo nawet nie patrzę na mapę. Pewnie byli wrogowie 5 metrów ode mnie. Ja się rozstawiałem i patrzę w ścianę. Hej, auk. Biegiem, biegiem. Pedał, pedał, pedał. Ała, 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 ała. Młodszych się nie bije. Jestem dziewicą. <laughs> Żartowałem. Ale tamtych dziewic się nie bije. <laughs> A?
Bam, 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 bam. Nie lubię się turlać. Ultra mega fire. Mega friendly fire. Yeah, I am knob, I am knob, I am knob. I przegraliśmy tą rundę. I będzie miał odcinek 10, 15 minut i 48 sekund. Tak, 48 sekund. I tak pewnie będzie trwał trochę więcej. Dex 11. Nie wiem, co to znaczy. Dex 11. Direct 11. Dobra, dobra, szybciej, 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 szybciej. 5, 4, 3, 2, 1 i... Podbój przekłana przez Pachwanę. Sewanę. Sekwanę. Ja zrozumiałem pachwanę. Tryb podboju polega na zdobywaniu i utrzymywaniu kontroli nad wrogimi dziewicami. <laughs> Jaką ja fajną historię do tej gry wymyślam. <laughs> Dobra, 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 biegiem, biegiem, biegiem. Friendly fire, friendly fire. Biegiem, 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 biegiem. Friendly fire. <laughs> Kto to? <laughs> Zobaczycie. Granatnik na śród. Przetestuję na moim towarzyszu. Friendly fire. Dzięki, zabiłem cię też tyłek. I am Fogel, nie bije się dziewic. A na pewno nie strzela z bazuki. Ała. Boli. <laughs> Skanery, skanie żywych dziewic. Demaskujący. Haha. Widzieliście tą akcję? Friendly fire. Czyściciel pach. Nazwijcie syna czyściciel pach. A dobra, widziałem go. Nagrywanie on to sam skill off. Dobra, 237, 221 żywych dziewic muszą jeszcze zabić. O. Friendly fire, friendly fire. Mój nowy tekst to friendly fire. Friendly fire. Friendly fire. Dziewicy nie bije. Friendly fire. O kurdziwa. Ojojojoj. Wiedziałem. Stanowczo za blisko. Jestem to indywidualnie. Kochanie Boże. Friendly cold. Robola.
Nie jestem medykiem, zapomniałem. Wskrzeszanie mi nie idzie. Friendly fire! Dobra. Dobra. Czołg? Czołg? Ale haraba. Nie, bo mi zrobi Allah Akbar zaraz. Allah Akbar ja nie lubię. Granata! <laughs> Debil na 18. Ha, Matrix! Z trzeciego piętra po poręczach. Oczywiście, to wszystko było zamierzane. Moja śmierć była upozorowana przez Allah Akbara. Oraz jego... A ja znalazłem fajną grę, kiedy ja będę w nią grał, to będzie mi się renderować odcinek i będę grał w karciankę. Duel of Magic. O. Duel of Champions, sorry, Magii. Z Romem mi się pomyliło. Stanowczo słyszę czołg. Friendly fire. Jak bezpiecznie się żem poczuł. Dziewicy nie bije. <laughs> Prawie! Jakie to było dobre, to będzie... Mam zamiar kiedyś zrobić video, że będzie top 10 najgorszych debilów świata. Ja będę na drugim miejscu. <laughs> Pierwsze miejsce jest zarezerwowane dla Mr. Beana. Ponieważ to jest zbyt inteligentna osoba. Friendly fire. Friendly fire. Aha, friendly fire. Aha. Friendly fire. Friendly fire.
Kurde, znowu pana. <laughs> Mała dziewczynka biegnie przez miasto. Wow, parkour. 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 Parkour, parkour, parkour. Parkour. Parkour, parkour. Parkour, parkour, parkour. Ra, para, para, parkour. Ra, parkour. Parkura. Parkurata. Moment, moment, moje... Au. Super mega pro skille padanie znowu mi zawiodło. To jest idealne miejsce na znacznik. I oto kampa. Dosyć kampa. Kampa. Dosyć kampa. Dobra, to mój czołg. Tylko mi tu nie strzel, czołgu. Coś za długo nie padłem. Odcinek teraz za normalny jest. Oj, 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 friendly fire będzie zaraz. Au. <laughs> Au. Chyba herbata pomoże mi ogarnąć downa. Żartuję. Mówiłem, że nikt tego się nie skapnie nawet. To jest taka pozycja. <laughs> Wygrałem, moje staty pewnie są piękne. Przynajmniej jestem lepszy niż 12 level. On ma 1.10, ja mam 4.6. Chcę pograć do końca rundy. Nagrać jeden odcinek, ale żeby to było gdzieś do 30 minut maksymalnie.
Aha. Wyjdzie friendly fire. Friendly fire. Friendly fire na prawo. Na lewo. A, granata. Granata. Biegniemy po magnetofit. Boli cię głowa? Weź magnetofit. Tu jeszcze czołg. To jak zwykle nasz. Au! To swędziało. 240B. A to co to było? Dobra, skill minus 100. Friendly fire. Friendly szmaja, szmat, friendly fire szmato. Nie, bo jeszcze swego zabiję. Nie, nie, nie. Takie eksperymento to nie dla mnie. Au! <laughs> Jestem po chwilowej przerwie technicznej, która mi wyłączyła wszystkie programy możliwe do nagrywania. Straciliście tylko mojego deda. Lecz jak zwykle w nietypowy sposób. <laughs> Ale dobra, więc po 30-sekundowej przerwie zakończymy to odcinek po... Teraz 6 sekund ciszy. Przerwa na oddychanie. 3, 2, 1. Dobra, już pewnie wziąłeś oddech. Kolejna porcja trollingu.
Nie puszczę granata. <laughs> Jak ja uwielbiam się zabijać obok czołgu. <laughs> Dziś pokażę wam taktykę afgańskiego terrorysty. Woli? Woli? Woli. Woli. Woli? Woli, jedź. Woli, stój. Woli, jedź. Woli, pod górkę się wdrapuj. Woli. Ile razy ci mam tłumaczyć, że tu jesteś sportowym Wolim? A nie. Kaszubem na baterię. Biegnę po Woliego. Wskrzeszyć jego odbyt. Odbyt! Strzelamy w odbyt. Odbyt ucieka. Odbyt! Postrzelę ci w odbyt. Aha, ha, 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 ha. Strzeliłem odbytowi w odbyt. Ale była granata, granata. Tydym, tydym, tydy, tydy, tydy. A, granata. Nie, to nie był granata. Ale lepiej włączyć laser. Au! Mówiłem, że granata. Dobra, więc za tym akcentem skończymy. Z Legii. Dobra, 25 skilli, jeszcze to przeżyjecie, nie? Nie. Nie. Aha. To nie. Ale skrócę wam ten czas i pogadamy teraz o... I na główkę! <laughs> Pokażę wam kilka sposobów, jak się sensownie zabić. I dum, i bum. Kaboom! I... O. Dobra, więc kończymy odcinek. Pa, na razie. Hej.